No i oto się pojawiło. Dzisiaj, 16 listopada 2021 roku, ukazał się artykuł na blogu Farming Simulator. Możemy tutaj przeczytać o nowej opcji, jaka wchodzi do gry wraz z Farming Simulator 22. Jest to AI Worker Menu. To to, co było owiane taką tajemnicą, wielka tajemnica. O co z tym chodzi? Czyli można powiedzieć w skrócie, że tak otrzymaliśmy GPS-a. Jest to tak jakby sztucznej inteligencji pracownik. Czyli po prostu puszczamy, wyznaczamy jakąś trasę, pracownik nam sam jedzie. To samo, co miało miejsce na Farminga, ale w wersji mobilnej. To było naprawdę bardzo fajne, bardzo wygodne, bo się klikało, wysyłało i pracownik na przykład jechał do skupu, sprzedał zboże i wrócił w to miejsce, gdzie był. To było naprawdę świetne i dobrze, że w końcu mamy to w grze na PC, no i oczywiście też na konsolę. I jak to będzie działać? Bardzo prosta sprawa, bo jakby w zakładce pojawia nam się zakładka Utwórz zadanie. Będziemy ją prawdopodobnie otwierać przyciskiem H, tak jak było widać na innych screenach. Tam było właśnie informacja, że to otwiera AI Worker Menu. Otwieramy to, pojawia nam się utwórz zadanie. Możemy wybrać różne działania, które wykona pracownik. Gdziekolwiek chcemy go wysłać, albo wybieramy konkretną stację rozładunkową, albo stawiamy znacznik na mapie. Mamy cztery opcje, jakie możemy wybrać, żeby wysłać pracownika. Jest to opcja jedź do i to pozwoli przejechać maszyną czy pojazdem w określone miejsce. Wyznaczamy, gdzie ma pojechać, tam pojedzie. Kolejne to praca w terenie. To będzie opcja, która na przykład pozwala, żeby na danym polu pracownik kultywował, na przykład zbierał zboże, czy zobaczymy, jak to będzie, ale powinno być zbierać winogrona czy oliwki. To byłoby super i powinno tak być. Co jeszcze? Można orać pole, siać pole, po prostu to, co ma do zrobienia pracownik na danym polu. Kolejna opcja to dostawa, czyli pracownik dostarcza plony do wybranej stacji rozładunkowej i może to też być zapętlone, to jest bardzo fajne. I pętla oznacza, że pracownik będzie cały czas to samo robił i do tej jednej stacji wywoził nam zboże, dopóki ono będzie na przykład w silosie. Jeżeli się skończy, to on też skończy jeździć, przestanie jeździć.
Następna opcja to załaduj i dostarcz. Jest to opcja, gdzie pracownik ładuje towar na jednej stacji i dostarcza go i rozładowuje na drugiej stacji. Czyli to będzie bardzo przydatne w łańcuchach produkcyjnych, gdzie na przykład odbieramy z młyna zbożowego mąkę i pracownik nam zawozi i rozładowuje w piekarni mąkę na przykład. Bardzo fajna opcja, o to mi chodziło, bo po jakimś czasie znudziłoby się ładowanie tych wszystkich, słowo mi uciekło, tych wszystkich palet, które będą pojawiać się, czy mąka, czy to będzie olej, no dosłownie wszystko będzie w paletach, więc naprawdę by się to znudziło, ale fajna opcja, że będzie na to pracownik i też będzie można to zapętlić, więc naprawdę świetnie. Super, że Farming to wymyślił, czyli taki można powiedzieć GPS, ale w wersji domyślnej oficjalnie w grze. Bardzo fajnie, że to będzie wydane w tym roku od razu na premierze. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, miłego dnia, cześć.